Wędrówka głupca i widzimy się w Afterlife. No i pierw zaczniemy od wędrówki głupca i udamy się do... Pierw chyba do Wiktora. Bo gdzieś słyszałem. Także no, pierw udamy się do Wiktora. Nie spłacimy u niego długu, bo nie mamy jak, ale... O, możemy tutaj się zapytać.
Mam kilka pytań związanych z Chipem i Silverhandem.
Nie jestem ekspertem, ale spróbuję odpowiedzieć.
Jak to możliwe, że widzę Silverhanda?
Biochip służy do komunikacji z konstruktami, więc właściwie robi to, co do niego należy.
Czyli to zasługa Arasaki.
Jesteś najbardziej pechową beneficjentką programu Secure Your Soul.
Johnny próbował mnie zabić.
Kurwa.
Co mogę zrobić, żeby w przyszłości mu przeszkodzić?
Dopóki sama nie oddasz mu kontroli nad ciałem, za wiele nie wskóra. Ale to będzie się zmieniało z biegiem czasu.
I co wtedy?
Nie możesz dopuścić, żeby nastąpiło wtedy. Znajdź sposób na pozbycie się Silverhanda.
Dlaczego przeżywam wspomnienia Johnny'ego?
Macie teraz wspólny mózg. On ma dostęp do twoich zmysłów i części wspomnień. Ty masz dostęp do części jego pamięci. Z biegiem czasu przestaniesz zauważać różnicę.
Słuchaj, nie śmiej się, ale widuję w mieście dziwne obrazy. Jakby murale, ale wiem, że one nie są rzeczywiste.
Pewnie jakieś uszkodzenie Kiroshi. Mogę się temu przyjrzeć.
Nie, obrazy są złożone i jakby symboliczne.
O, w takim razie to biochip. Mózg nie radzi sobie z zalewem informacji, albo wręcz doszło do zmian w korze mózgowej.
Możesz coś z tym zrobić?
Nie. Powinnaś jak najszybciej znaleźć sposób na pozbycie się biochipu.
Okej, no to teraz udajemy się do miejsca. A właśnie, tu mamy jeszcze ten obraz. Tutaj blisko. Dobrze, myślę tutaj, tak? Nie. Nie no, wygląda, jakby to było tutaj. Możemy coś zjeść. No chyba nie jest to tutaj. Wygląda, jakby to było tu.
Ale nic tu nie widzę szczerze. Nie wiem, dobra. Teraz udajemy się do Misty.
Widziałam w mieście dziwny obraz i pomyślałam sobie, że to coś z twojej branży.
Jak wyglądał?
Zarejestrowałam skan. Obejrzyj sobie.
Wielkie arkanum Tarota. Wyższa siła udziela ci wskazówek.
Wielkie Arkanum? Co to jest?
Karta Tarota, archetyp. Wiedza zaszyta w symbolu albo etap w wędrówce przez życie.
To będziemy zbierać te karty.
Wybieraj.
Mówisz, że jakaś siła wyższa przemawia do mnie przez symbole Tarota?
Albo do Silverhanda, albo do obojga naraz. Bo przecież teraz we dwoje tworzycie jedno.
Byłoby łatwiej, gdyby siła wyższa mówiła jaśniej.
Świat jest labiryntem złudzeń, a światłu nie jest łatwo przebić się do środka więzienia, w którym żyjemy.
No dobrze. To co mam zrobić z wskazówką, której nie rozumiem, otrzymaną od siły, której nie znam?
Na twoim miejscu rozglądałabym się za kolejnymi znakami. Tarot opisuje drogę, więc idź tą drogą.
Dalej nie wiem, co mam zrobić z tym znaleziskiem.
Szukaj innych obrazów. Na pewno miejsca, w których je znajdziesz, mają z nimi związek. Rozmyślaj o tym, co zobaczysz. Myślę, że te znaki mają za zadanie pomóc ci zrozumieć prawdę.
Akurat zrozumienie prawdy jest daleko na liście moich priorytetów.
Gdy przyjdą trudne chwile, będziesz musiała zdecydować, jaką drogę obrać. Wtedy wszystko zrozumiesz.
No nie wiem.
Wróć do mnie, gdy zobaczysz już wystarczająco wiele. Pomogę ci wyjaśnić, co widziałaś.
No dobra. Kiedyś tu wrócimy.
Moja znajoma kiedyś
Dobra, to zajmijmy się czymś innym. To chyba zostawimy na inny odcinek. To też. Teraz tak, coś na mapie możemy porobić. Tutaj mamy coś.
A ja wam mówię nie! Arasaka nie jest zwykłym klanem. Nie są nawet ludźmi.
No dobra, to udaje mi się do Afterlife w takim wypadku.
Sprawdzimy sobie, co to jest. Tu mamy też tą kartę, ale my już mamy ją. Nie.
Kto by pomyślał?
No, mamy kolejną. Cesarzową.
Cześć.
Chodź.
Możemy z Claire pogadać.
Coś podać?
O, możemy Jackiego upamiętnić właśnie.
Mój przyjaciel zapracował na miejsce w karcie.
Byczek z kucykiem? Słyszałam. Szkoda.
Pamiętasz przepis, który podał?
Setka wódki na lodzie, sok z limonki i piwo imbirowe.
Miłość.
Tak jest. I nazwiemy to
Jackie Wells.
Jackie Wells. Pierwszy jest ode mnie.
Możemy się tego napić?
Napiłabym się czegoś.
Ciężki dzień.
Jak każdy.
Na co masz ochotę?
Chyba niekoniecznie. Bo niby to było jakoś oznaczone. Także no. No dobra, sprawdźmy. A to na rozdrożach prowadzi.
O nie! To ty wpakowałaś mnie w to gówno i dobrze o tym wiesz. To twoja wina!
No dobra, możemy spróbować.
Straciłam przez ciebie wszystko!
Powtarzam, naucz się rozwiązywać swoje problemy, dziewczyno.
Wiesz co, Rogue? Pierdol się! Uważaj, z kim robisz interesy.
Widzieliśmy już ją tutaj kiedyś. No właśnie.
Mam pilną sprawę, potrzebuję fiksera.
Przepuść ją. Patrzcie tylko, co też kot przyniósł. Coś ty za jedna.
Jestem Vi.
I czego ode mnie chcesz, Vi?
Minęło tyle lat. To naprawdę Rogue. Pierdolona Rogue rozparta na kanapie w Afterlife. Nie pogrywaj z nią, przejrzycie na wylot.
Ta dziewczyna... O co jej chodziło?
Ją zapytaj. Może wciąż mazgai się w jakimś kącie.
Potrzebuję twojej pomocy. Muszę kogoś znaleźć.
Kogo?
Anders Hellman, inżynier wyższego szczebla. Pracował dla Arasaki.
Moment.
Anders Hellman, sprawdź mi go.
Dzięki.
Nie, jeszcze mi nie dziękuj. Po pierwsze, moja pomoc kosztuje. A po drugie, Dexter DeShawn, Jackie Wells, T-Bag. Tak, dobrze cię kojarzę, Vi. Ciągnie się za tobą widmo śmierci. Taki pech?
A to suka. Spytaj ją, czy pamięta Arasaka Tower. Odstrzelili mnie na jej oczach.
Wszyscy w mojej ekipie znali ryzyko. Takie rzeczy się zdarzają. Nawet najlepszym. Nawet tobie, Rogue. Nie pamiętasz już akcji w Arasaka Tower? Johnny Silverhand poszedł do piachu.
Widzę, że się przygotowałeś do tego spotkania. Ale ja się nie bawię w sentymenty. To jest biznes. Potrzebujesz mojej pomocy? Przygotuj pieniądze.
Aha.
No to musimy chyba wrócić do niej później.
Aha. A jak nie mam takiej kasy, to po prostu wypierdalaj i tyle.
Nie, raczej wróć, jak będziesz mieć kasę. Takie są zasady.
Dobrze. W takim razie do zobaczenia. Wkrótce.
No to do zobaczenia.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Ej ty, chcesz zarobić?
No właśnie, chodzi o tą misję.
O co chodzi?
Robota jest. Trzeba coś przewieźć z miejsca na miejsce. Szybko, po cichu. Kumasz?
Takie rzeczy załatwia się przez fiksera.
Pierdolę fikserów. Biorą kasę za nic.
Aha. Nie wróżę ci długiej kariery w tym mieście.
Nie chcę, żebyś mi wróżyła, tylko żebyś coś przewiozła. Wchodzisz w to czy nie?
Mów dalej.
Sprawa jest prosta. Jedziesz do Kabuki na nadbrzeże. Zabierasz stamtąd paczkę, dzwonisz do mnie, a ja mówię, gdzie ją podrzucić, jasne?
Mhm, wszystko poza moją zapłatą.
Nic nie bój, laska, dostaniesz coś ekstra z importu. Ale bez cła.
Średnio jesteś konkretny.
Ale za to solidny, zaufaj mi. To prosta robota i dobry zarobek. To jak, wchodzisz?
O, niech będzie, wchodzę.
Dobra, wchodzimy.
No, ekstra. Wiedziałem, że się dogadamy. Jedź do Kabuki na nadbrzeże. Rozglądaj się za starą lodówką z napisem No Future.
Dobra.
Jak już ją namierzysz, otwórz ją i zabierz to, co będzie w środku. A potem zadzwoń po dalsze instrukcje.
Mhm, to do usłyszenia.
To jedziemy. Zrobimy już. Dobra, w tym odcinku się zajmiemy tą misją teraz.
Coś podać?
Numer 1, no się. Dobra, 850 metrów, no jedziemy sobie. Czy możemy się tam jakoś dostać szybką podróżą? No, niekoniecznie.
No dobra. No, może sobie podmienimy samochodzik. Szybko sobie podjedziemy elegancko. No dobra. Musimy się tam jakoś dostać. Tu byśmy sobie zaskoczyli. O, lawowe. Trzeba będzie się rozejrzeć. O, oczywiście się nie wczytam. Rozejrzyjmy się. Nie ma. Takamura dzwoni?
Możesz rozmawiać? To ważne.
Tak, mów.
Chyba znalazłem rozwiązanie naszego wspólnego problemu. Nawiązałem kontakt ze starym przyjacielem z Arasaki. Jest tu, w Night City. Bardzo blisko pewnych wpływowych osób.
W jaki sposób ten twój przyjaciel może nam pomóc?
Spotkamy się we trójkę. Ty, ja i mój przyjaciel. Przedstawisz mu naszą wersję wydarzeń w Konpeki Plaza. Nie twierdzę, że go przekonamy, ale od czegoś trzeba zacząć.
Wiesz co? Night City potrafi wystawić najlepsze przyjaźnie na próbę. Ufasz mu? Na pewno?
Mieliśmy wiele okazji, żeby się nawzajem pozabijać.
Będzie ta lodówka.
Tak, ufam.
W porządku.
Tylko skończymy rozmawiać z Takamurem.
Gdzie i kiedy?
W Japantown. Pod przykrywką nocy. Zaraz prześlę dokładny adres. Do zobaczenia na miejscu.
No dobra, kiedyś zajmiemy się tą misją, stary znajomy. Mam teraz 3 misje główne do zrobienia. A nie tutaj dziennik. Także no.
No kurde, no człowiek.
O cholera. Żyje, ale jest wycieńczony. Ciekawe, co na to Denis.
Ej, jak tam? Znalazłaś towar?
Mogłeś powiedzieć, że chodzi o człowieka.
Gdyby chodziło o pudło bananów, to bym poszedł na pocztę. Nie marudź.
Kto to jest?
Ambasador kurwa Meksyku. To nie ma teraz znaczenia. Podstawiłem samochód. Załaduj faceta do bagażnika i jedź do Northside. Dokładny adres jest wbity do GPS-a.
Okej.
Aha, jeszcze jedno. Uważaj na Tigersów. Mają z twoim nowym kolegą na pieńku.
Czekaj, czekaj, co? Cholera, rozłączył się.
No to będziemy musieli trochę uważać chyba. Tak myślałem, że to nie będzie takie proste. Jakby to zrobić?
Odpieprz się, błagam!
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Prawie mnie zauważył. Niedobrze. Niedobrze. Okej, poszedł. Teraz powinniśmy nie przejść. Teraz on poszedł tam. Dobra. No idziemy. Jak porzucić? Okej. Musimy się zająć tym.
Tak, oddam, ale musisz mi jeszcze dać trochę czasu.
Kurde!
Było mi trzeba
No to nie dupa.
Nie!
No i to na tyle zaskoczyłem. Tam się musimy przebić. Ten atak. Załóżmy granat. O, nic nie dał zbytnio.
Bo tak, adrenalina wchodzi na pełnej kurwie! No nie jest kurwa dobrze! Uwielbiam cię napierdalać!
Nie, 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 nie.
Czego ich tu tak dużo?
W końcu ktoś, kto potrafi się nakurwić!
Chyba lubię to mordowanie. Boli mnie!
Okej. Dobra, starczy. Ja za dużo wiedziałem, co nie robię. Już nic. Po prostu pójdźmy na górę. Chyba nam odpuścili. Nie wiem. Dobra, sobie postrzelaliśmy może. Tu możemy jakiś samochód. Schować się do bagażnika. Dobra. Dobra. Idziemy. Podoba mi się. O, jest Denis. Niech nam się załaduje.
Robota wykonana.
No widzę właśnie, spisałaś się, nie ma co. Jak tam, Haruyoshi, trzymasz się?
Tenis ratuje życie.
To...
Niech sam ci powie. Haruyoshi?
W Japonii chirurg numer 1. Pewna ręka. Jeden dzień szef Tiger Claws potrzebuje operacja mózgu, ale błąd. Szef umiera. Tiger Claws bardzo źli. Chowam się na łódka, płyna do Ameryka. Denis ratuje życie. Moja tajemnica. Zabijam szef Tiger Claws specjalnie. Ja dobry chirurg, najlepszy.
Mogłeś powiedzieć, że będzie problem z Tigersami.
Uznałem, że znasz teren i sobie poradzisz. Skoro teraz gadamy, znaczy, że się nie pomyliłem.
No dobra, fajnie się gada i w ogóle, ale jeszcze mi nie zapłaciłeś.
Pamiętam. Masz. I niech ci służy, siostro.
A, no. Dobra, już się go nie pytamy. Dobra, no to będziemy tym kończyć ten odcinek. I widzimy się w następnym. Cześć.